Widzowie, w dzisiejszym odcinku dzisiejszego dnia zostałem zaskoczony, ponieważ zostaliśmy zaproszeni przez Yetiego, tego Bęcwała, na wojny magazynowe. I ja nie wiem, dlaczego miałbym brać w nich udział, no ale stwierdziłem, dobra, niech mu będzie. Powiedział, że gramy no o 300 diamentów, w sensie, że na 300 diamentów, więc no szybciutko pobiegłem do kopalni, jako że mam na szczęście kilo z szczęściem 3, to dość szybko nazbierałem, no niepełne 300 tych diamentów, też widzicie, że mam level dzięki temu większy, no ale udało się nazbierać, trochę to zajęło, ale na szczęście dzisiaj możemy już w te wojny zagrać. Mam nadzieję, że tam Bzyku i Palion też mają już te diamenty gotowe. Na samym starcie, widzowie, zostawcie łapeczkę, subskrybujcie kanał, wpadajcie na drugi kanał, bo tam też jest codziennie film. No i wpadajcie do sklepu, link w opisie. Serdecznie polecam właśnie takie kuks rzeczy. Dobra, czekajcie, bo muszę sobie odłożyć większość itemów z tego oto względu, że na 90,9% Palion mnie zabije na tym odcinku nie raz, więc odłożę sobie, wiecie, to trzeba być bezpiecznym, trzeba bezpieczeństwo przede wszystkim. Dobra, nie, myślę, że tego już nie muszę odkładać. Dobra, idę po chłopaków. Mam nadzieję, że mają przygotowane itemy. Halo, Marek!
Halo, jestem już!
Marek!
O, co się dzieje? Co się dzieje? Zaraz.
Była kiedyś taka piosenka, czekaj. Ja uwielbiam ją. Ona tu jest, no nie!
Aaaa! Zginę!
No co ty robisz, Palion?
Zginąłem!
No akurat to sobie mówiłem.
Zginąłem!
No, <laughs> jak? Na hita? No jak to jest możliwe?
No, bo nie mam kurde zbroi.
<laughs> Palion, halo!
O, cześć!
Palion! Cześć, witam cię, nie widziałem cię jeszcze dzisiaj. Cześć, co tam u ciebie? Aha, widzę, że dobra.
Cześć. No mam przygotowane diamenty.
Masz 3 staki? Ja też mam 3 staki.
<laughs>
Czekaj, tylko wydaje mi się, że jedna osoba nie ma 3 staków, bo właśnie zginęła.
Tak.
Ej, no nie! Co ty robisz, kurde? Co ty... Kurde, przestań.
No dobra, no o, czemu mnie? Czemu mnie? Czemu mnie?
No bo też wyciągnąłeś ofensywę w moim kierunku. Wybierz te itemy i idziemy grać w wojny magazynowe.
Nie w twoi, nie w twoi.
Koniec tego, koniec tego,
Jasne.
Chłop chciałby zabić jakiegoś koksu łuku i go deyv zabił.
koniec tego. Dobra, no. A ty nie masz tego... Kto ma ten koksłuk w ogóle mój? Bo to jest ciekawa sprawa. Ty masz ten koksłuk, daj mi ten koksłuk. Marek, to jest moje.
Nie, nie mam, nie mam, nie mam tego kosu.
No to jest moje, zabiję cię, zabiję cię. Zabiję cię.
Nie, no to spróbuj, nie zabijesz mnie, nie zabijesz mnie.
Dobra, dobra, nie, widzowie, poczekajcie, bo te sprawy trzeba wyjaśnić najpierw.
Tylko spróbuj, tylko spróbuj.
Te sprawy trzeba wyjaśnić, widzowie. No nie, no dobra, walić to, dobra.
O kurde. Dawaj go, dawaj go!
Kurde!
Nie róbcie mi tego, nie róbcie mi tego!
Dobra, no albo dasz, albo giniesz, albo dasz i to...
Dawaj go.
Dobra, już, już, już!
I tracisz 3 staki.
Zginie, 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 zginie.
<laughs> I tracisz, nie,
No
Nie zginę.
do wody poleciał. O nie, Yeti już jest na tych! Yeti, siema!
Yeti!
Yo, Yeti, elo!
Siemano, Yeti.
Siema, siema!
Siemano! Przyszliśmy, jesteśmy w okrojonym składzie Bomarka.
W końcu jeszcze jak ubrani. Ostatnio stwierdziłem, że spodobały mi się te wojny magazynowe, więc postanowiłem zrobić własne. I w jednym jest bardzo niezła niespodzianka, mianowicie tutaj.
O!
No, mam półtorej serduszka, nie wiem.
Kurde, co tam takiego jest? Co tam jest? Kurde, dobra.
Tu jest niespodzianka, nie mogę wam powiedzieć,
Wow.
Kurde, dobra.
ale jest tutaj dosyć niezłe.
Dobra, no to zaczynajmy w takim razie, ale warto grać w ogóle, czy to jakieś syf nagrody będą, bo...
Nie, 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 naprawdę tu będą fajne nagrody, bo ukradłem wam z domków.
Aha.
Co? Z domków nam ukradł.
A, no to super.
No dobra, no to nieźle, no to bardzo zabawnie, no.
No.
Dobra, no to zaczynajmy w takim razie jetlag, skoro...
<laughs> Yeti lubić.
No Yeti lubi Yeti.
Jetlag,
<laughs> Dobra, no to rozpoczynajmy w takim razie pierwszy magazyn. Magazyn.
Jetlag.
Pierwszy zaczyna... Co jetlag?
Ja nie mogę, dirt.
Co, zaczynamy najpierw od dirtu. Ile proponujecie?
Jeden diament. Jeden diament. Jeden diament.
Ale dlaczego jeden diament, no?
Ja proponuję...
3 diamenty.
No bo to jest dirt. Ile?
3.
Tak, 3!
3 diamenty za dirta będziesz dawać.
Daj 5, daj 5!
Nie, no dobra, no 5,
Musisz liczyć po raz pierwszy.
Ale to naprawdę jest coś fajnego.
ale już więcej nie daję, ja dałem 5.
<laughs>
Daj 6, daj 6. No dajcie 6, proszę.
Ej, patrz. Patrz, co zrobił.
<laughs>
<laughs> No nie, nie ma. Musisz odliczać.
No daj, proszę.
Nie, ja nie daję za to.
No dobra.
Nie daję za dirta, no kurde.
6 po raz pierwszy, 6 po raz drugi i 6 po raz trzeci. No i Bzyku wygrywa.
Dobra, kto to wygrał za 6?
Ja, to 5 diamentów.
Dobra, płać za 6. Płać 6 najpierw, co? Co już, kurde bym.
Zapłać właśnie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć diamentów.
Nie, no to ja się zabiję. Aaaa!
Co?
Co?
No nie, no kurde!
Ej. Co?
No nie, no Jezus, dlaczego?
Ja cię kręcę.
Pierwszy Bzykowi oddało.
Boże!
Jestem na plus 28 diamentów.
<laughs> A to wszystko znowu żaby.
Ja nie mogę, Boże święty, dlaczego akurat w tym? No dobra, nie, nexta licytuję.
What?
Mówiłem, bo wy się w ogóle mnie nie
Mam pół serduszka, no.
<laughs>
słuchacie. Nigdy się mnie nie słuchacie.
Czemu ja go uderzyłem z łapki, on umiera? No <laughs> ja nie
No bo,
No bo uderzyłeś go z miecza.
wiem.
Dobra, let's go drugi, let's go
no.
Z łapki
drugi.
No w ogóle się nie słuchacie.
go uderzyłem.
Dobra, tutaj mamy zielony. Ja proponuję, że ty, Żaba i Paweł dacie dużo.
Taki palionowy.
Ja daję 11, 11.
O, 10, 10.
O, 11,
15.
Jak to 15, kurde?
15, 15. Ha, żaba przegrywa jak zwykle.
16, 16.
16?
20, 20.
Jak 20? 21.
Ja nie daję, ja tyle nie daję, to jest za dużo.
21.
Dawaj, dawaj, 21. Uuu.
20, 21 mam, 21. Wygrywam.
No wygrywasz.
Nie, ja nie robię, ja nie robię tego, nie ma szans, ja nie chcę, ja już naprawdę.
Dlaczego nie? Dlaczego nie?
No bo ja coś czuję, że to jest oszustwo.
21 po raz pierwszy. Po raz drugi.
21 po raz drugi.
Po raz trzeci!
Let's go! Mamy to, dobra, czekaj, najpierw zapłata.
Możesz otworzyć.
Najpierw ci zapłacę, bo jestem uczciwym człowiekiem. Dobra, trzymaj. 21, błagam, please, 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 please.
No żabą.
No nie! No kurde!
Ale specjalnie dla ciebie, dla
<laughs>
No ale to jest
ciebie.
Lilia. <laughs>
Będziesz mógł sobie <laughs> w basenie dać.
syf! Boże święty, kurde, no!
I skakać sobie.
Tak, ale dobra, nice.
Dobra, walić, walić coś takiego, walić coś takiego.
Dobra, dobra.
Czyli ja na razie...
O!
I uwaga, uwaga, teraz skupcie uwagę na to właśnie tutaj. Jest to różowe.
Ej.
Co jest jeszcze różowe?
Ale czemu tam jest zamknięte z tyłu?
Właśnie.
Czemu tam jest zamknięte?
Palionka jest różowa.
A czemu tam jest zamknięte z tyłu?
Palionka jest różowa, bo tam właśnie ktoś jest.
Ej, no nie gadaj, że ty wciepłeś do tajnego znaczy do wojen, kurde tego, palionkę, no bo cię powaliło.
Palionka? Ej, w sumie, ty.
No teraz to już zależy od was, ile zapłacicie, jednakże nie mniej niż 30 diamentów to nawet nie ma co licytować.
<laughs> Co? No, no, chłopaki, co robimy?
No.
Chłopaki, chłopaki, może jakaś zrzuta. Jakaś zrzuta, czy...
Zrzuta, mówicie? Ej, no bo palion, palion.
35 diamentów.
Tam jest palionka w środku. Co taki martwy głos?
<laughs> Dobra, on sam sobie licy, dobra.
45? No dobra.
50.
35!
50 powiedział.
35?
<laughs> 35.
A ile wy? Ile wy?
Ja, kurde, nie, no ja nie dam za palionkę, to nie moja dziewczyna, walę to.
Nie no, złożylibyśmy się, no właśnie, to jest dziewczyna paliona, to powinien palion zalicytować tej.
Walę to, walę to, walę to, nie chcę palion, nie chcę do palion za to
No
O,
płacić.
nie no, ale to
dobra to.
Nie chcę palion,
pomóżcie mi!
O, 3 złote, proszę.
co teraz pomóżcie?
No nie! No pomóżcie!
Co było? O, dobra, nie.
Bzyku!
Co?
<laughs> Dobra,
Nie mi mnie, przecież
Pomóż!
dobra, dobra, daję 40, daję 40, 40.
to nie bijcie ich, zostaw!
40 po raz pierwszy!
Nie, 40, dobra, 41 za palionkę.
No pomagajcie. No tak, 41.
Po raz drugi 41 po raz pierwszy, Bzyku!
No ja już nie daję, ja już nie daję, ja nie daję, ja nie daję, Dobra, 41.
No to jest naprawdę, ja bym dał więcej ogólnie na waszym miejscu.
Ej, ale... Kurde, no dobra, no nie, nie, ja nie daję więcej, ja nie daję więcej, ja nie daję więcej.
No to co, to palionka wtedy, ale to co, to jak ja kupię palionkę, to co, to palionka jest moja w takim razie, czy jak to działa, bo nie wiem.
No chyba tak, no chyba tak, no.
No no.
W takim razie ja przejmuję palionkę, dobra, to ja mogę ci odsprzedać palionkę za dwa staki diamentów, co ty na to?
<laughs>
No jeśli tam będzie, to dobra.
<laughs> Oddaj to, oddaj to, a co, no, oddaj mi to, oddaj mi to.
Jaki typ. Nie, to jest moje. <laughs> Dobra, ej, czemu ty w ogóle Yeti nie odliczasz, kurde?
Daj to zobaczyć.
Czemu ty w ogóle nie odliczasz?
A no tak!
Super!
<laughs> 50 po raz pierwszy, 51, przepraszam.
<laughs> Uwaga.
Po raz drugi i po raz trzeci.
<laughs>
Ała, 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 dobra,
Dobra.
Brawo!
41 diamentów.
Bzyku wygrywa.
Brawo, Bzyku!
50!
Jakie 41 powiedziałem?
51! 51 było 51, oszustwo, co ty?
Kto powiedział? Kto powiedział 51? Ja powiedziałem
Nic nie
<laughs>
41.
powiedziałeś.
No
No, Marek,
Powiedział?
skup się, czy te oczy kłamą?
dawaj 50. Marek, dawaj 50 diamentów.
No, 51 było.
Było
51.
Nie było.
51, Marek, było 51, Marek,
Dobra.
Nie, no było
Mi się w ogóle
wyskakuje z jaksów.
51.
wydaje, że było 81.
Też mi się tak wydaje.
Tak, mi się
O.
Mi się w ogóle
wydaje, że
Dobra,
wydaje, że było
było
dobra.
100.
5
<laughs> Dobra,
Macie, mam to
staków i pół co bzyka.
dawaj, dawaj, palionka!
gdzieś. Bierzcie se palionkę i tyle.
Palionka, let's go!
Bierzcie se tą palionkę.
Let's go!
Halo, palionka?
Palionka!
Nie, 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 nie!
<laughs> Przecież to było oczywiste, no błagam.
To!
Nie no, Marek!
No ty dobra, nie, ty nie jesteś palionką.
Ej, nie, zabijaj go! Czemu go uderzyłeś?
Ej, a może, czekajcie, a może to jest palionka uwięziona w wieśniaku?
Co za typ w ogóle, tak, to nie jest, Marek, tajna
Ty,
Zostaw tego
baza.
palionka!
wieśniaka.
Nie, to jest palionka, nie, to jest palionka.
Marek, nie wchodź mu do brzucha albo do głowy, nie wchodź mu do brzucha albo do głowy.
Palionka, palionka, palionka.
<laughs> Dobra.
Wiecie ile załatwiałem tego osadnika? Musiałem do innej wioski w ogóle pójść, żeby go ogarnąć.
No nie, no nie gadaj. Paweł śpi! Co jest? Jest dzień przecież, czemu on śpi? Dobra, nie wiem, nieważne, <laughs> nieważne.
Nie wiem, bo będzie noc.
Ej, to...
Ała.
<laughs>
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Nic się nie stało, ja się przyzwyczaiłem. To już dla mnie norma.
Nie, no to już trzeba się ogarnąć z tym.
<laughs> Przepraszam.
Dobra, kolejny magazyn.
Dobra.
O kurde, ten wygląda fajnie. <laughs> Yeti, ja daję za to 20. Ile ty dajesz, Paweł? Ty, ile ty mówisz?
Od razu 20?
20, 20.
22.
To jest bardzo fajny room, jakbyście dali 30.
22. 22. Nie, 22. 22.
22 po raz pierwszy.
Nie, nie, ja zostanę oskubany, ja
22 i lepiej licz.
Bzyku, ale
jestem pewien.
<laughs>
posłuchaj, tutaj nie trafiłeś, ale tutaj już możesz trafić na naprawdę niezły prezent, dlatego ja na twoim miejscu bym to
No, widzę, dwie skrzynki.
Nie, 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 nie.
zaryzykował.
22, 22. Dlaczego nie odliczasz?
Aj, no nie wiem, Yeti.
Bo tutaj jest fajny obraz, no zobaczcie, jest obraz w
Ja już tu powinienem dawno wygrać.
Dobra, no 30, dobra, ja daję te
środku, są dwa.
No ale kurde, co to są za wojny magazynowe, jak
30 diamentów.
30 po raz pierwszy!
ja 21, to co to ma być?
30 po raz drugi, po raz trzeci, dobra, Yeti, daj mi otworzyć to.
31, 31, 31.
I 30 po raz... 30 ile?
Tak, 1, 31.
31 po raz pierwszy!
32, 32 daję.
Nie, 35, 35.
32 po raz...
36.
35, 36.
38.
40.
50.
Co?
51.
Co? Dobra, stop, nie, nie daję więcej. Nie daję więcej niż 51.
51!
Daję ci 30.
Dawaj 21!
No, daję ci 30.
Ja wiem, że tam jest jakiś syf, ja się nie licytuję w to.
No, też to podejrzewam, też to podejrzewam.
Nie, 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 tam jest obraz Monalizy.
Tylko musicie mi dać kilo, no dajcie mi mój kilo zabity.
Dawaj.
No.
No nie, no znowu, to kurde!
No i co, i co?
Ale nie zwróciło się, dałeś 50
Ha?
Nie zwróciło się, nie zwróciło się.
jaksów, ile tam masz? Ile tam masz?
No właśnie nie wiem, ile tam było, ale się nie zwróciło.
<laughs> No to niezbyt dobry
<laughs>
<laughs>
interes w takim razie.
Idziemy.
O, zielony znowu, kurde.
Słuchajcie, tutaj jest zielony na temat militarstwa, więc tutaj możecie trafić naprawdę fajne
Militar.
<laughs>
miecze, pistolety i inne takie, dlatego...
10.
Ulala.
10.
No, 10.
40!
No jak 40 za coś takiego?
40 po raz pierwszy, tak jest, lecimy!
To waliło was z tym 40.
41! 41, 40...
41!
Nie ma opcji, ja nie daję.
41.
Nie no, pszczoła, zaufaj mi, no, zawsze się
Nie
<laughs>
zwraca.
no, Yeti, zaufałem ci i dostałem kupę po prostu
O nie!
Dam ci jednego diaksa na
najgorszą.
O nie!
zachętę.
Ej, no w sumie.
A, ile tego jest, kurde! O Boże, dobra. Ja dałem 41, możesz przy końcu zacząć odliczać moje liczby?
41 po raz drugi!
Dobra, 42, ale ja już więcej nie daję.
42 po raz pierwszy!
<laughs> Dobra, ja nie licytuję, niech straci te 40 diamentów.
No co?
<laughs>
<laughs> Ej, dobra, mnie to ciekawi, czy ty masz jakąś studnię bez dnia, że ty tyle tych diamentów wydajesz i dalej jeszcze masz. Dobra.
No bo ja dobre itemy dostaję, no rozwalcie mi to, bo ja nie widzę tego, nie mogę rozwalić tego czegoś.
Wygrał? Dobra.
O, uuu, to się nie zwróciło.
<laughs> No, ciężko,
O, fajny, ale emerald...
Nie.
ciężko, żeby się to
No ale patrz,
A
zwróciło, nie?
masz jeszcze ten hełm.
hełm, a hełm, a hełm, ale hełm, bo może ktoś mi rozwalić.
I to dosyć niezły.
Ty, ktoś mi zabrał kilof, no.
<laughs>
No nie bijcie mojego tego.
Ktoś mi zabrał kilof. Ja jestem ciekaw, kto ma ten kilof. Dobra, ej, jaki jest?
No ale niezły, niezła czapa.
Dobry hełm?
No, bardzo dobry hełm w sumie.
Dobry hełm czy nie? Dobra, kolejny. O! W sumie kolor fajny. Dobra, ja lubię niebieski.
Tak, fajny, kolor jest fajny, mniej więcej obrazuje mnie.
Jaka jest cena wywoławcza?
Cena wywoławcza tego? 5 diamentów.
Dobra, daję 20.
20 po raz pierwszy, 35 po raz
35.
41!
pierwszy, 41!
41! <laughs>
42, ja już więcej nie robię, ja już więcej nie daję.
Bzyku, bzyku! O!
Ale Marek, no przecież nie będziesz miał za co grać później. Co ty odwalasz? 43.
Nie, dobra, to ja nie licytuję teraz.
43.
Ale mi się wydaje, że może oddać. Może oddać.
43.
No, a może nie oddać,
43.
43 po raz pierwszy.
nie, nie, Yeti, nie, nie, Yeti, ja.
Ale zastanów się. Masz jednego na zachętę 2.
43 po raz trzeci kiedy będzie, no kurde! Ja to wygrywam od godziny, no!
43 po raz drugi.
Boże święty.
I 43 po raz trzeci.
No!
No nie, no dobra, co masz w
Dobra.
Sprzedane.
Posuwa, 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 bo ja daję mu diaksy.
skrzynce, co masz w skrzyni?
Jest!
O matko, co?
Jest! Zwrot!
Mówiłem pszczoła, mówiłem pszczoła, żebyś wziął.
No dobra, bo ostatnio też tak mówiłeś i kupa wyszła.
Zwrot! Zwrot! Let's go! Czyli
To było
Dobra,
mamy trzy staki,
nieopłacalne.
teraz mamy czerwony.
czyli mamy trzy staki.
Czerwony symbolizuje dużo rzeczy, dlatego proszę o licytację nie więcej niż 6.
Okej, 10.
Znaczy nie mniej. <laughs> 10, proszę.
10, 10.
15.
Ile?
15.
<laughs> 20.
15, proszę państwa, pan.
20.
20 po raz pierwszy,
21.
22.
21, 22.
24.
Nie walczę.
24, 25.
Nie walczę. Nie walczę.
25.
Daj mi to.
Ale co?
No to.
Co?
Daj. No daj mi tą lunetę.
Lunetę? Nie! No nie!
<laughs> Daj mi lunetę.
25!
Dobra, 25 po raz pierwszy i daj lunetę.
25! Nie, 25 po raz trzeci dam lunetę.
Po raz drugi.
No.
Po raz trzeci, 25, dawaj lunetę.
Dobra, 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 masz, masz, dobra, niech ci będzie, no.
Luneta.
Dobra. Please, please, please,
A to była moja
No nie
please, please, please.
luneta, ty zostajesz.
wytrzymam, ale ty już patrz.
Jest, ja to była moja luneta, no.
No nie, Boże, jaki syf!
Oddaj.
Jaki syf.
Dobra, łap lunetę.
Boże, za 20 diamentów!
Ale będziesz mógł zbudować dom.
No dobra, no w sumie dużo cegły.
Yeti, Yeti, luneta łap.
Dobra, ale to ja chcę z powrotem lunetę w takim razie.
To jest
<laughs>
Fajnie, ale
nieopłacalny biznes.
Nie, nie ma szans, nie ma szans.
fajne.
On to odkrył.
Ale fajne.
<laughs> On to dopiero teraz odkrył.
<laughs>
Dobra, żółty.
On ma idealnie oko w tym.
Idealnie na oko. No.
Ej, jak to? Ej, no! O kurde, ale koks, to jest spersonalizowane.
Ja na przykład do policzka se przyciągam to, no a Paweł to w
<laughs>
<laughs> Daj mi to na chwilę, chcę
ogóle do buzi.
Dobra.
zobaczyć, gdzie to będę miał.
Nie no, chyba dobrze będziesz też miał, Paweł.
Ty będziesz mieć to w buzi, ja to będę mieć w policzku, pa, w buzi będę mieć, no.
<laughs> To niezła luneta.
Tak by se pił normalnie soczek.
To nie... <laughs>
<laughs>
O nie, to źle wygląda. Dobra, żółty!
Dobra, dobra, my tutaj gadu gadu, a tutaj są wojny magazynowe, dlaczego wy mnie nie słuchacie?
Złoto.
No
Dobra, dwa
<laughs> Dobra, no to
dobra, 30
diamenty daję za to.
mów, no.
diaksów.
Tutaj jest już naprawdę, patrzcie, ten kolor najbardziej
Ale tu jest jeszcze.
A tutaj żółtego nie było.
symbolizuje mnie. Ja proponuję, abyście go licytowali.
Ej, a ja tu nie było.
I tak, 30 diaksów po raz pierwszy.
Ej, ale ja chcę ten żółty! Ale ja chcę ten żółty! Ale co ty? O kurde, sorry.
Wow, ale dlaczego mnie bije?
<laughs>
A, żółty, ja zapomniałem.
O.
To jest kolor Marka. Marek, tutaj musisz wszystkie pieniądze obstawić.
Dobra.
To jest twój kolor.
Żółty jest mega, żółty jest mega.
Dobra, nie, no dobra, dobra, ja coś czuję, że to będzie mój szczęśliwy dzień. O 50 diamentów.
<laughs> Co?
50 diamentów po raz pierwszy, proszę
Od razu?
No to powodzenia, powodzenia.
państwa.
Co? O nie.
51, 51.
Po raz drugi 51!
Nie, wycofuję się, jednak nie, to jest chyba zły pomysł.
Odda, ja to wiem, ja czuję.
51 po raz drugi i 51 po raz trzeci!
Dobra, dobra, czekaj, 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 muszę tutaj ci 51 wyliczyć, kurde.
Żaba!
Dobra, daję, daję, leży.
Rip, rip, rip.
Jak rip, wygrałem pewnie. Kurde! Ile tu jest?
Mega!
300 taki złot, znaczy nie,
A,
Ajajaj.
kurde, ale w
złoto, no nie, wiedziałem.
Dobra, Pszczoła, na twoim miejscu licytowałbym tutaj, nie?
sumie mogłem się domyślić, no, kurde. Dobra, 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 dobra.
Szoła, ja mam licytować?
Okej.
Kurde, dobra, to...
Nie mniej niż 30, nie mniej niż
Zastrzel je, palion.
Co za 30?
30.
Powaliło was?
Tak!
Dobra, ile? 30?
Tak!
No, 30 nie i nie mniej, nie?
Kurde, sporo. Dobra, 31.
Tak, tak, tak,
No dobra, 20,
31,
tak, tak,
20.
31.
tak, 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 daję, tak, tak.
Tak, proszę państwa, stak po raz pierwszy.
Stack!
Nie powaliło cię, no nie, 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 nie ma opcji, ja tam, ja też nie wchodzę w to, ja nie
No ja nie daję, nie ma szans.
Dobra, stak po raz drugi, po raz
wchodzę w to.
<laughs>
trzeci!
To jest
Dobra,
Sprzedane, ale ja za...
end głębi się nie wszędzie.
ile? Ile było? Co tam było?
Jest!
Co tam było? No pokaż!
Jest!
Pokaż, co było.
Ja nie mogę!
No dobra, pokaż, co było.
5 diamentów! Ja nie mogę!
Nie, dobra, pewnie nic nie było.
Ja nie mogę!
Ej, pewnie nic nie było. Dobra, przyznaj się, co było, przyznaj się, co było.
Nic nie było. <laughs>
<laughs> Haha, dirt! Ja nie mogę, to niezłe, kurde, stak diamentów. Dobra,
Dobra,
Nie, nie.
ej, dwa ostatnie zostały, dobra.
dobra. Diaksy!
Karmazynowy. <laughs>
Zbieramy!
Oddajcie lunetę!
Dawać diamenty.
No nie, dobra.
Dzięki za diaksy.
Jetty, chodź tu, oddamy ci wszystko, chodź, jesteś dobra morda. Zorganizowany.
Dlaczego oni mnie biją?
Nie wiem.
Ja mam oddać, że mi dziewczynę ukradł.
No dobra, ale... <laughs>
A no tak. Właśnie, oddawaj.
Masz staka. Resztę ci oddam, jak mi dziewczynę dasz.
Dobra, ja ci też, kurde, się pogubiłem w tych diamentach, dobra.
Nie dam.
Czy może ktoś rozwalić te walone potwory? Dobra, to jest przedostatni, więc skupmy się, chłopaki. Tam mogę być już dobre nagrody.
Przedostatni i przednajlepszy.
Dobra, stawiam 32 diamenty.
Dobra.
Tego.
32 po raz pierwszy.
Tak!
Co tak wielkie?
Proszę państwa, kto da więcej?
No jak stack? No skąd ty masz tyle?
Dobra.
Dobra, stack 1, stack 1.
Ale ja nie mam. Dobra, stack 1. Nie, no dobra, stack 2.
Tak 1,
Teraz stack 2 biorę.
Stack 3, stack 3, stack 3.
tak 2, tak 3 po raz...
Tak, 10!
Tak
Kurde.
Nie, to za dużo.
10 po raz drugi. I po
Stak 11!
Tak, 11 po raz pierwszy.
<laughs> Jakie to było smutne! Nie, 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 nie licytuj, stary. Nie licytuj, jest tak 11, niech sobie to kupi.
Po raz drugi
Niech sobie to kupi.
Ja czuję, że to wtopię.
i tak 11 po raz trzeci.
Klepane.
Dobra, dawaj mi ten save. Ta!
No, będzie na elytrę, a fajerwerki nie kosztują mało.
<laughs>
Typie, na elytrę, na elytrę. Ja mam nieskończoność ich po mojej farmie.
Będzie na elytrę. Dobra. No ostatni, o!
Dobra, ostatni jest mega.
Pomarańczowy, jak toast.
Po prostu wow mega.
Dobra, ryzykuję. Stak diamentów. Na start.
Ja idę
Stak.
Dwa staki.
Tak po raz pierwszy.
wa-bank, ja idę wa-bank.
Jak dwa staki?
46 diamentów i 30 emeraldów.
Jak dwa staki? Co? Ale dobra, kto to wygrywa teraz?
Dwa staki po raz pierwszy, Palion.
Dwa staki, dwa staki.
Dwa staki po raz drugi, dwa staki po raz trzeci.
Dwa staki.
Palion wygrywa.
Kurde.
I nic nie wygrywa.
Tak jest!
Co to było? Co to było? Co to było? Co to było? Palion!
Trzy sztabki nederytu.
Tak jest! Mam 3 sztabki nederytu i kozacki napierśnik.
<laughs> Jej! Ale to neteryt, ej, to neteryt to spoko, to te trzy rzeczy możesz zupgrade'ować na neterytowe chyba z tym. Czy mi się myli?
No.
Ale za dwa staki diamenta, no ja nie wiem, chłopie.
No chyba tak, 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 tak.
Nie no, w sumie, no nie, no chyba taki...
Ja nie mogę, S!
Kurde! Kurde, no to może być neterytowe. Dobra, widzowie, no kurde, ja mam 3 staki diamentów, ale nie wiem, bo to są na pewno jakieś od Marka albo od Yetiego, ja nie wiem, to już,
Tak, a ja mam
Ode mnie!
no.
Ode mnie
46.
<laughs>
właśnie moje wojny magazynowe mnie jeszcze okradliście.
No i bardzo dobrze, dziewczynę mi zabrałeś.
Wszyscy stratni oprócz Dave'a, jak zawsze na jego odcinku.
Ale no nieprawda! Ja się nie wykładałem specjalnie, to wy ciągle się zabijaliście się.
Nawet na magazynach Yetiego, nie? Deyv zyskał, Yeti stracił.
<laughs>
Wszyscy stratni oprócz Dave'a, no coś to jest nie tak.
Ale prawda jest taka, że sam ciągle ginąłeś, więc mam połowę pewnie twoich diamentów, synek. Trzeba było nie ginąć, twoja wina.
Nie wiem, nie wiem.
Twoja wina. W każdym razie, widzowie, subskrybujcie wszystkie kanały, wpadajcie do chłopców, no i bądźcie po prostu na bieżąco. Dziękuję za oglądanie.
Nie wiem.
Do usłyszenia. Siemano.